Serdecznie Państwa wszystkich witam na naszej konferencji. Przepraszamy, że to tak w przeddzień świąt, ale ponieważ to ogłoszenie <clears throat> sądowego jak to się nazywa? Wyroku. Nie pamiętam, ale to dobra. <clears throat> Nastąpi 30 grudnia, więc nie mieliśmy za bardzo wyjścia. Chciałabym jeszcze uzupełnić tutaj odpowiedź pani Magdy co do Państwa pytania, czy że rzeczywiście przecież ten dokument inwentaryzacji nie musiał być brany pod uwagę. Być może formalnie, gdzieś tam zgodnie z prawem, tak zresztą jak wszystko na górkach dzieje się i w związku z górkami zgodnie z prawem, ale na jego bandzie mamy takie silne poczucie, czyli na totalnej krawędzi. Proszę zwrócić uwagę na to, że sąd nawet sam stwierdził, że zdaje sobie sprawę z niebywałych, ważnych walorów przyrodniczych górek, że to nie ulega w ogóle żadnej dyskusji, że to jest niepodważalne. Bardzo nas to cieszy, tylko że nie mając tego dokumentu inwentaryzacji zarówno chomika europejskiego oraz na wnioskach dowodowych oraz inwentaryzacji górek czechowskich, tej najnowszej, nie mają wiedzy, w których miejscach te górki są bądź nie są tak naprawdę ważne ekologicznie dla miasta. My tą wiedzę mamy, bo znamy te dokumenty i stąd ten duży sprzeciw w nas. Otóż w pewnym momencie na sali sądowej podeszła do sędzi pani Żurkowska i zadała jej pytanie, kiedy te poprzednie plany zagospodarowania były robione. No ona zgodnie z prawdą powiedziała, że w 2005. Na co obie panie przytaknęły sobie, oj to stary, to rzeczywiście już oderwane od rzeczywistości. A ja Państwu coś powiem. Jeżeli w 2005 roku za osiedlem Prestiż uznano, że jest możliwość wyznaczenia strefy SR2, czyli tej sportu i rekreacji, tam chyba jest nawet z kubaturą koło Magdy, czy nie? Bez, SR2, bez kubatury. To z jakiej racji, kiedy
To jest bo trochę
bardziej o ten obszar mi chodzi. Ten SR1 ustalono w 2005, nie wiedząc o tym, że tu jest chomik europejski. Teraz wiemy, że tutaj, w tym miejscu, dokładnie na początku SR1, przy samych blokach jest największe skupisko tego chomika, tak naprawdę jedno z większych siedlisk w całym Lublinie, bo znamy ich kilka, to nie tylko, że na górkach są, ale tutaj mamy takie główne, rozrodcze miejsce, powiedzmy, dla północy Lublina i w tym momencie wiedząc to, sąd nie przyjmując tego wniosku, nie zdaje sobie z tego sprawy, więc stwierdzi, że jest SR1, to można zmieniać na bloki. I tutaj upatrujemy ten największy problem, tak, że właśnie nie znając tych dowodów, które chcieliśmy przedstawić sądowi, oni nie są w stanie fizycznie na podstawie tego, co mają w tych 33 segregatorach, zauważyć, co by było dobre dla rozwoju tego miejsca naszym zdaniem, a co nie, i nad tym ubolewamy. Czy ktoś z Państwa kawę, herbatę, zanim przejdziemy?
Przepraszam, ja troszkę tam 2 minuty później przyszedłem. Ten SR1 to jest dla mnie pani...
Sport, rekreacja z kubaturą.
Okej, czyli to miejsce, gdzie ratusz zaznaczył zabudowę, tak? To tam
Wszędzie tam i na SR1, i SR2.
Nie tylko w tym miejscu.
Oni, słuchajcie, to jeszcze raz podnieśmy to, panie Andrzeju.
Nie trzeba powtarzać, tylko chciałem tylko dopytać.
Nie? No, ale możemy później siąść. Dobra. No niestety tam ratusz wyznaczył zabudowę z kolei planach dewelopera, które do nas dotarły bezpośrednio przed referendum z niewiadomego źródła, ale są na tyle konkretne, że nie wierzę, że ktoś budowałby sobie, robiłby sobie plany bloku z kondygnacjami, ze wszystkimi dziełem, no wszystko tam jest, tak? To są gotowe projekty i tam na tej planie SR2, SR1 za osiedlem Krajskie 69 brył bloków. Także to jest ten nasz mały problem. Dobrze. Dzisiaj w naszej konferencji głos zabierał pani Magdalena Wolanowska, właśnie skarżąca uchwałę, oraz pan Sarnat, nasz przedstawiciel w sądzie, mecenas Sławek Pawłowski, który wytłumaczy Państwu, bo wpadł na pomysł, w jaki sposób szybko i czytelnie przekazać Wam te informacje o tych, o tych naszych wnioskach o uwagach do studium, i pan Andrzej podsumuje. Mam nadzieję, że nie zabierzemy za dużo czasu. Bardzo proszę zgłosić się, jeżeli ktoś jeszcze kawkę, herbatkę, to doniosę, żebyście czuli się Państwo komfortowo. Przepraszamy to przed świętami, to jest jadalnia, jakby co, tam robimy. Bez dosypek żadnych.
Szanowni Państwo, ze względu na to, że ilość wniosków procesowych, które złożył Pan mecenas, jest wręcz gigantyczna, poprosimy Pana mecenasa o zreferowanie. Zostaną one przesłane Państwu w wersji elektronicznej, edytowalnej. Do tego również zostanie przesłane nasze opracowanie dotyczące trzech głównych elementów tej całej masie nieprawidłowości i nieprawości. I je już spróbujemy tak przybliżyć odrobinkę szerzej. Proszę, panie mecenasie.
Dziękuję bardzo. Tak jak zostało powiedziane, wniosków było sporo, wszystkie wnioski zostały oddalone. Ja postaram się też nie przedłużać, tak, odniosę się naszych kluczowych rzeczy. Pierwszy to był taki dokument, który sąd w bardzo ładny sposób zignorował, dokument Regionalnej Izby Obrachunkowej. Z tego wynika, że możemy, zgodnie z prawem, wysuwać zmiany planu, zmiany studium za to, że ktoś coś nam chce dać, czyli za tą darowiznę, za tą złotówkę, za które mają zostać zakupione te piękne tereny Górek Czechowskich przez miasto. Również odpowiedź podsekretarza stanu, to były takie dwa wnioski dowodowe w jednym punkcie na tą samą okoliczność, tak? A tutaj właśnie do tego doszło. No, zmiana studium, zmiana planu, ponieważ mamy opcję darowizny, została dokonana. Drugi wniosek odnosi się właśnie do treści raportu z inwentaryzacji chomika, też obszerny dokument przygotowany w 2018 roku. Sąd też nawet do tego nie spojrzał, bo skoro sąd w ciągu 3-4 minut narady oddalił wnioski dowodowe, które się zamykały łącznie z załącznikami, bo sam dokument wniosków to jest 16 stron, a załączników było drugie kilkanaście, kilkadziesiąt stron, to nie mógł się z tym zapoznać w tak krótkim czasie. Kolejne wnioski dotyczą na przykład aktualnej analizy zasadności przystąpienia do zmiany planu, z której też wynikało już w 2011 roku, że ta zmiana jest niezasadna, że są niezaprzeczalne walory ekologiczne dla całego miasta płynące z Górek Czechowskich, niezabudowanych. Tak? Następne to też nowe pismo, bo tutaj padło pytanie, dlaczego my tych wniosków nie zgłaszaliśmy wcześniej. No dlatego, że nie wszystko mieliśmy. Do dzisiaj nie wszystko mamy, ponieważ nie wszystko udaje nam się uzyskać to, co byśmy chcieli. Ale jest to pismo z 4 grudnia bieżącego roku z Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskiej, gdzie Wody Polskie mówią wprost, że nie było konsultacji zmiany studium z Wodami Polskimi, co jest obligatoryjne. Kolejne wnioski dowodowe to te mapy, które były pokazywane sądowi. Sąd twierdził, że ma te mapy. Oczywiście, że je ma, tylko są chyba w formacie A4, my je mamy w formacie wysokości człowieka 1,50 m, na którym doskonale widać, jak był zmieniany, jak było zmieniane studium, w jaki sposób i w jakim celu. Tych map jest kilka, one są tutaj z nami, myślę, że potem zostaną pokazane. No i takie jeszcze dwie kluczowe sprawy, bo do tych map tutaj myślę, że ktoś z moich tutaj współpracowników, że tak sobie pozwolę powiedzieć, się odniesie. Ostatnie wnioski kluczowe, czyli zobowiązanie prezydenta miasta po pierwsze do ujawnienia umowy z TBV, a po drugie do ujawnienia raportu z inwentaryzacji, o którym tak już ja wspominałem, jak pani Magdalena wspominała.
Panie mecenasie, tak dziennikarze już panu trochę ubyło, ja na rozprawie byłem, to już nie musi pan referować tego, co było na rozprawie. Pytanie, według waszej wiedzy tego dokumentu mówiącego o obecności chomika europejskiego na Górkach Czechowskich sąd nie ma w archiwum.
Tak, nie ma. Według naszej wiedzy tego dokumentu sąd w archiwum.
Ta wiedza o chomiku jest też w tej inwentaryzacji, w tej pierwszej części, ale jej nie uwzględniono jakby do tych dowodów również, więc też nie ma. Nie ma żadnej wiedzy o chomiku.
Sąd był to takim prostym stwierdzeniem, że zna walory przyrodnicze i tak dalej, i tak dalej.
No rozumiem, że w razie niekorzystnego wyroku będzie skarga kasacyjna.
Niestety będzie.
I również z powołaniem się na to, że nie zostały wzięte pod uwagę.
Oczywiście, że tak, ponieważ argumentacja sądu co do tego, że nasz wniosek przedłużą postępowanie, artykuł 106 paragraf 3 jest całkiem niezasadna, bo nie możemy w tak ważnej sprawie powoływać się na to, że postępowanie się przedłuży o miesiąc lub dwa.
Albo tam, moim zdaniem, tak prywatnie człowieka zwykłego nie znającego się na sądowych postępowaniach, jeżeli pan pokazuje palcem na ważne, czy tam kluczowe rzeczy, których nie ma akurat, to raczej przyspieszył, a nie spowolnił, no ale to jest kwestia interpretacji.
Czy to dla sądu przyspieszy w ten sposób, że jak oddali, to już nam orzecze za tydzień, tak? No to taka wyłączny zapis. A czy to orzeczenie będzie zgodne z prawem, czy nie?
Jeszcze jakby Pani może się odniosła do tych argumentów podawanych przez prawnika ratusza, no, że nie ma Pani jakby legitymacji do wniesienia.
Właśnie, jeżeli mogę, to ja bym chciała między innymi dwa cytaty z odpowiedzi.
Którą napisała nam żona pana Kowalczyka.
Tak, napisała to pani Monika Groza-Kowalczyk, jak z mojej wiedzy wynika, że to jest żona pana Tadeusza Kowalczyka. Pan mecenas Dubiel przepraszał na rozprawie za to, że to nie on był autorem odpowiedzi na właściwie stanowiska w sprawie mojej skargi, natomiast ja wyczytałam w...
Może daj całą panu prawnikowi.
Nie. Jest na przykład taka odpowiedź, że studium nie może przesądzać o intensywnej wielorodzinnej zabudowie jakiegokolwiek terenu, co czyni podniesiony przez skarżącą zarzut kompletnie nieprawdziwym. No i generalnie mamy tak, studium może nie przesądza, studium wskazuje kierunki dla planu, więc de facto studium przesądza tak naprawdę o zabudowie. Taki jest skutek tego. Informacji o tym, że ja jestem, można powiedzieć w cudzysłowie, kłamcą, jest tutaj kilka. Moje zarzuty są absurdalne. I jeszcze tutaj taki jeden ładny cytat. Blok sąsiadujący z terenem tak zwany blok numer 5 przy ulicy Normana. Ja tam mieszkam. Blok sąsiadujący jest najbliżej sąsiadujący z terenem Górek Czechowskich, co sprawia, że nasuwa się wniosek, że skarżąca naruszenia swojego interesu prawnego upatruje w niezadowoleniu z potencjalnej przyszłej zabudowy, a tym samym utraty widoku na teren zielony, także tak pożądanego widoku na teren zielony. Jest to argument, który wielokrotnie padał na różnych forach internetowych, tak, i portale niemałych wpisów. Jest to prawie że cytat, więc nie wiem, czy pani radca kierowała się tym, co jest wpisywane na forach, czy jest to jej własny pogląd, czy jest to gdzieś od niego zasięgnięto. Natomiast To, że ja jestem kłamcą, mijam się z prawdą, moje argumenty są absurdalne, to w tym piśmie jest kilka bądź kilkanaście razy.
W którym miejscu i w jakim kontekście to jest powiedziane?
Daj panu ten pismo,
To jest stanowisko Urzędu Gminy.
ale pan tego nie ma, bo myśmy chyba nie rozsyłali. Bo myślę, że to jest jawne, nie?
Tak, dokładnie,
Formalnie
to
Formalnie.
pełnomocnika Rady Miasta.
tak, jest to.
Nomen omen małżonki byłego przewodniczącego Rady Miasta.
Ale pan emocjonalnie.
Państwu dam teraz, żeby się to spodobało. To jest odpowiedź na skargę.
No długie to było.
Tak, no rozumiem, no skarga zawsze jest strona.
Jest, tak, natomiast nie będzie tutaj, nie ma argumentów stron.
Ale to pan się domyśli, wiesz, no to jest sprytnie czytają.
Skarżąca nie wykazała w związku w żadnym stopniu, co tam pana
Nie potrzebujesz tego, nie?
Pani przepraszam, wyrok.
To sobie wydrukujesz jeszcze raz. To daj panu do mieć
Wniosek zgoda się pani.
Tak, oczywiście. Jakby pani się tylko odniosła do tego zarzutu, że jakby nie ma pani prawa uzasadnienia do tego,
Trochę spokojnie świat zapadł.
Tak, tak, ja nie mam prawa, ponieważ nie wiem w zasadzie, może trochę odwrócę, nie wiem w zasadzie, kto miałby mieć ten interes prawny, bo jeżeli nie mają tego mieszkańcy, najbliżsi sąsiedzi terenu gminy,
żeby tutaj składać takową skargę, że nie wykazała pani interesu
To nam się często mówiło, że za blisko mieszkamy, żeby się wypowiadać.
jeżeli tak, że więc pytanie, czy interes prawny miał mieszkaniec Warszawy, Zamościa, nie wiem, mieszkaniec Adamowic, bo jeżeli nie mam tego ja, nie mamy tego my, a też nie mają tak naprawdę mieszkańcy wszyscy ci, których dotknie tak naprawdę ta zmiana, to pytanie, kto ma ten interes prawny?
To i radni mówili.
Bo taki interes prawny w moim rozumieniu gwarantuje konstytucja, prawo do wypoczynku, prawo do odpoczywania chociażby na świeżym powietrzu, więc jeżeli to świeże powietrze, czy w ogóle jakość powietrza zmieni się dla mnie najbardziej, bo ileś tam dziesiąt, czy może nawet set bloków i budowa wieloletnia i docelowo, czy ograniczenie, czy też zakłócenie w ogóle przewietrzania miasta, wzrost temperatury, spadek wilgotności, trudności w oddychaniu. Jest bardzo wiele osób, które już w tym momencie mają czy alergie, czy różne inne problemy z oddychaniem generalnie. To czy to nie wpłynie? I czy tutaj, ale jestem też
Ale jesteś też mieszkanką Lublina i tak samo masz takie
Pani, rozumiem, się
mieszkanką,
prawo.
spodziewa, że ta skarga zostanie oddalona. Takie ma pani przeczucie.
powiem tak, ja nie chcę tego przesądzać oczywiście.
Mhm.
Natomiast nie znalazłam argumentu, nie znalazłam jakiejkolwiek przesłanki, w której myślę, mogło być inaczej.
To znaczy sąd pani zdaniem bardziej się skłania ku wersji urzędu.
Generalnie trochę to tak wygląda, to jest moja opinia, nie jestem osądzona o zniesławienie i ciągana z innego powodu po sądach, ale w moim odczuciu ta odpowiedź Urzędu Miasta to jest taka wskazówka dla sądu.
Jeszcze jak można było tę odpowiedź?
Emocjonalna, tak.
Przy czym ta odpowiedź miała miejsce, zanim jeszcze wyszła sprawa byłego przewodniczącego Rady Miasta.
Tak, tak, no to
Jest to o tyle istotne, zresztą mecenas zawarł to we wnioskach dowodowych, że no,
albo masz pan na mailu, to prześlemy to panu
Tak,
prześlemy to.
natychmiast i to będzie łatwiej.
No i jak można było?
No, zobaczymy tak.
Pełnomocnik Rady Miasta zakwestionowała tak oczywiste rzeczy, o których zresztą Państwo pisaliście, jak umowa z TBV o wzajemności i zobowiązaniach, takiego dokumentu jak raport o oddziaływaniu na środowisku, czy też rzeczy niezmiernie istotnej, która wszystkim umyka, a mianowicie rozpatrzenia uwag do studium.
Jeszcze jedno.
One są jednoznacznie określone i mają obligatoryjny charakter, a nie fakultatywny. Więc jest opisana procedura, w jakiej formie powinno się zbierać te uwagi, w jakiej formie rozstrzygać i co z tym dalej robić. W sytuacji, w której brakuje uwag od ponad 3000 podmiotów, osób fizycznych, interesariuszy.
3000 to jest naprawdę bardzo dużo, tak?
I nad tym próbuje się przejść do porządku dziennego, to tak być nie może.
1/3. 1/3 zginęła.
To jest to, co podlegało analizie, to było ponad 8000 rekordów, zawierających ponad 60 tysięcy uwag. W związku z tym wnioski, które się nasunęły analitykom, są takie, że te wszystkie materiały, począwszy od wniosków dowodowych nieuwzględnionych przez sąd, skończywszy na opracowaniach merytorycznych, statystycznych i analitycznych, zostaną skierowane do Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
A właśnie będzie skierowane, czy nie będzie
Będzie.
Tak będzie.
skierowane?
Mieliśmy to powiedzieć na koniec
Być może już,
Może pan sobie tam wykorzysta.
konferencji, pan jest do końca.
Ja składałem do wojewody takie
Prośbę o...
wniosek o uchylenie. Może pan sobie z tego coś tam.
Ale do CBA będziecie, do CBA kiedy będziecie występować?
Tak.
że już leży to w odpowiednim wydziale.
Na dniach.
Między innymi dlatego, że
Ale o co będziecie dokładnie wnioskować do CBA? O przyjrzenie się po prostu całej tej sprawie.
o sprawdzenie pod kątem wpływu w różnych instytucjach publicznych na przebieg zmiany studium, szczególnie w sytuacji, w której
To znaczy wpływu czyjego wpływu, czy wpływu na instytucje publiczne.
my nie wiemy, analitycy nie wiedzą, kto wpływał na to, że 3000 formularzy uwag nikt nie jest w stanie rozliczyć.
Uwag olano. Formularze.
To może warto jeden komentarz. To, że brakuje kilku tysięcy uwag pomiędzy tym, co oficjalnie ratusz ogłaszał, a tych dokumentach, które były załącznikiem do zmiany studium, to jest jeden problem.
My wiemy, że składaliśmy.
Natomiast drugim problemem jest to, że bardzo duża część tych wniosków była procedowana niezgodnie z organizacją zbierania uwag do studium. Mianowicie ratusz określił zdefiniowany formularz, który każdy gminy musiał podpisać, jeżeli chciał uwagę do studium zgłosić. Natomiast już po terminie zgłoszenia uwag do studium okazało się, że pojawiła się ogromna ilość uwag grupowych, tak, co w ogóle nie było przewidziane jako procedura zbierania uwag.
Tamta petycja pewnie deweloperska została dołączona, chociaż nie wiemy.
Więc mamy tutaj bardzo duże podejrzenia, łącząc obydwa te fakty, że to jakiś duży poziom niejasności i no, nieznanych nam tutaj metod liczenia
Urbanistów na No ale
Tak, ale i to chociażby w tym stanowisku Urzędu Gminy jest zaznaczone, czyli te uwagi były potrzebne po to, żeby gdzieś dać wydźwięk, że uwag dotyczących zabudowy, czyli
uwag na spokój.
jest tyle samo, co przeciw, ale kurde, tak się nie robi, to nie jest Mozambik,
zgodności jest więcej, ale
To jeszcze jedna uwaga.
ludzie.
Pan prezydent swego czasu zarzucał mieszkańcom, że jeżeli zgłaszają, nie wiem, dużą ilość takich samych wniosków, to to jest kserowanie.
Na Agnieszki Kserowana.
Mhm.
Natomiast nie przeszkadza mu to, że jeżeli jeden wniosek podpisze 100 lub 200 lub 1000 osób, to już nie jest.
Jeżeli...
No, dla nas to jest znowu schizofrenia urzędnicza.
A z tego 300 podpisało w szkole podstawowej, gdzie nauczycielka jedna z więc coś tam, coś tam. No dajcie spokój, po prostu nie. Próbujemy znaleźć drogę do normalności, ale chyba nam się nie uda.
Ale to też jest podkreślone, że radni mieli 2 dni weekend.
Tak. No
Formalnie mieli weekend,
Ile
ileś tam.
natomiast zapoznać się
tam to było? 2000 stron.
2000 czy 4000 w sumie stron było studium?
Zależy jak liczyć.
Ponad.
Samego tekstu było około 2000, natomiast jeszcze w załączniku były
przy czym, tylko to już sami pamiętam.
No tak.
uwagi tego.
4000 razem, no.
To jest kilka tysięcy.
2 dni. Żaden, bo to było przed...
Prawda, myśmy byli na tych komisjach w poniedziałek, po weekendzie wtedy radni ustalili.
Tak, mówili, że nie dali rady w ogóle zajrzeć. Nawet ci radni zainteresowani.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Miłej pracy, wesołych świąt.
Wesołych świąt. Ale po prostu.
Ale wiedziałam, że dzisiaj będzie tak.